Opolszczyzna pełna jest ciekawych miejsc. Każde z nich wyróżnia się na tle innych, ale tylko jedno może zaoferować nam cofnięcie się w czasie i to o setki milionów lat. Zapraszam do Krainy Dinozaurów. Kraina Dinozaurów leży na Równinie Opolskiej. Jej powierzchnia obejmuje łącznie 7 gmin. To obszar ponad 800 km2. Na tym terenie, dokładnie w miejscowości Krasiejów, w latach 80. ubiegłego wieku dokonano pierwszych odkryć paleontologicznych. 20 lat później prace poszukiwawcze ruszyły pełną parą i trwają do dziś.
Początkowo nie wiadomo, co to było, natomiast pewni naukowcy, którzy tutaj się zainteresowali tym, odkryli, że to są szczątki dinozaurów sprzed 230 milionów lat.
W Krasiejowie odnaleziono m.in. szczątki nowego pradinozaura nazwanego Silesaurus opolensis. W 2010 roku w miejscu odkryć na 40 hektarach powstał Jurapark. Stoi tu ponad 260 modeli dinozaurów.
Mamy całą szeroką ofertę turystyczną w postaci placu zabaw, parku rozrywki, ogromnej plaży, która w tej chwili się cieszy przez te upały głównym zainteresowaniem. Dodatkowo mamy jakiś tunel czasu, oceanarium prehistoryczne, kino, zaplecze gastronomiczne.
Teren Juraparku uznaje się obecnie za największe w Europie cmentarzysko triasowych płazów i gadów. Park odwiedziło w ubiegłym roku 270 tysięcy turystów. W krainie dinozaurów można poznać również nowszą historię, chociażby w izbach muzealno-kolekcjonerskich. Jedna z nich, w Dębskiej Kuźni, kryje setki głównie przedwojennych eksponatów, między innymi sikawkę do gaszenia pożarów, dawne żelazka, wirówkę do mleka czy miodu, kolekcję zegarów, porcelany, a nawet lalek. Z przeszłości pora wrócić do teraźniejszości. Kraina dinozaurów wcale nie wypada tu gorzej. Każdy, kto lubi aktywnie spędzić czas, na pewno znajdzie tu coś dla siebie. Kraina Dinozaurów w całości położona jest nad rzeką Mała Panew. Ta ze względu na swój wyjątkowy charakter nazywana jest opolską Amazonką. To dlatego, że ma wiele cech rzeki górskiej. Jej malownicze zakola kryją wiele niespodzianek i niezapomnianych widoków, które można podziwiać na przykład z kajaka.
Trasa numer 2 zaczyna się w Zawadzkim, kończy się w Kolonowskim. Ona jest dobrana w ten sposób, że kończy się przed jazem, czyli nie ma problemów z przenoszeniem kajaka. To jest istotne dla rodzin, które płyną z dziećmi małymi, czy dla ludzi starszych, że nie ma tej uciążliwości. Oprócz tego przebiega w takich bardzo przyjemnych warunkach i nie jest za trudna.
Dbamy o to, żeby tam nie było zbyt dużych zatorów na tej rzece, żeby była w miarę naturalna, ale bezpieczna też dla wszystkich ludzi.
Spływ kajakowy Małą Panwią to niezapomniana przygoda również dla miłośników sportów wodnych i mocnych wrażeń. Na rzece są trzy trasy o różnym stopniu trudności.
Na innym odcinku, gdzie tych zwałek ze starych drzew jest znacznie więcej, więcej przenoszenia, więcej walki i wtedy się bardziej zmęczy, ale czuje się szczęśliwy. To zwłaszcza dla ludzi młodych, którzy potrzebują więcej wyzwań.
W sumie trasy kajakowe mają tu ponad 50 kilometrów. Kajaki to nie jedyny sposób na aktywność, jaki oferuje Kraina Dinozaurów. Przecinają ją kilometry tras rowerowych, zarówno te nieutwardzone, biegnące przez lasy, jak i prowadzące po drogach asfaltowych. Dzięki temu, że gęsta sieć łączy każdą z gmin krainy, na rowerze można dojechać tu prawie wszędzie. Po takiej aktywności zapewne każdemu zacznie burczeć w brzuchu. I tu dobre informacje. W Krainie Dinozaurów jeszcze nikt z głodu nie umarł. Będąc tutaj, warto spróbować produktów regionalnych. Tradycyjny śląski obiad to jedna z czołowych regionalnych potraw Krainy Dinozaurów. Po dziś dzień wiele rodzin nie wyobraża sobie bez niego niedzieli. Najczęściej składa się z dwóch dań. Własnoręcznie robionych nudli, czyli makaronu, który podaje się z rosołem. Na drugie danie obowiązkowo kluski śląskie, modra kapusta i rolada.
Musi być wołowa, w środku wypełniona boczkiem, ogórkiem, cebulką, posmarowana musztardą. Gdziekolwiek by się nie pojechało, prawie tutaj, ja mówię, na naszym terenie, w każdej restauracji można sobie zamówić śląski obiad.
Na urodzinach, komuniach czy weselach dawniej po obiedzie podawano jeszcze szpajzę. Głównym składnikiem tego deseru w formie kremu są jaja. Tu w wersji czekoladowej i cytrynowej. Jest bardzo lekka i smakuje wyśmienicie. Po takim obiedzie trudno odejść od stołu, ale proszę mi wierzyć, że warto, chociażby po to, by pójść na spacer do lasu lub skorzystać z kąpieli w jeziorach. Kraina Dinozaurów może pochwalić się jeziorami turawskimi. To trzy akweny, duży, średni i mały. Są doskonałym miejscem do wypoczynku, nie tylko dla chcących ochłodzić się w wodzie czy popływać. Można tu pożeglować, pojeździć na skuterach czy rowerach wodnych, no i oczywiście poopalać się na jednej z piaszczystych plaż. W pobliżu jezior są lasy. Kraina Dinozaurów leży w granicach obszaru chronionego krajobrazu lasów stobrawsko-turawskich, zwanych zielonymi płucami Opolszczyzny. 60% powierzchni krainy jest zadrzewione. Można w nich podziwiać nie tylko bogactwo flory, ale także i fauny.
Bogactwo tutaj jest <laughs> nieprzebrane, że tak powiem. Mamy jelenie, sarny, daniele, jenoty, dziki, no i mnóstwo takich zwierząt drobniejszych, jak jeże, wiewiórki. To wszystko można spotkać na naszych ścieżkach.
Na tym jednak turystyczne walory leśnych zakątków Krainy Dinozaurów się nie kończą.
Dla turystów mamy przygotowane ścieżki rowerowe, O długości 115 km. Mamy szlak konny 15-kilometrowy. Mamy dla zmotoryzowanych turystów miejsca postoju pojazdów.
Leśnymi ścieżkami można dotrzeć do różnych obiektów nadleśnictwa, takich jak chociażby ogród edukacyjno-przyrodniczy czy Izba Leśno-Przyrodnicza. Jest w niej ponad 1300 eksponatów, nasiona drzew, manekiny zwierząt w rzeczywistej skali, dawne narzędzia używane do pracy w lesie, czy ciekawostka, ogromne puste gniazdo, które osy zrobiły na strychu domu jednego z mieszkańców. W Krainie Dinozaurów można poznać nie tylko ciekawe miejsca, ale i ludzi. To artyści ludowi mający w rękach fachy, o których dawno już zapomniano, członkowie zespołów ludowych czy lokalni społecznicy.
Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
Tak śpiewa zespół pieśni regionalnej Dobrodzień. Istnieje od 27 lat. Działa przy Dobrodzieńskim Ośrodku Kultury i Sportu. Obecnie w jego skład wchodzi 8 pań i 1 pan. Przy akompaniamencie akordeonu wykonują charakterystyczne dla regionu śląskie pieśni. Posłuchać można ich chociażby podczas festynów, które w Krainie Dinozaurów organizowane są latem praktycznie co weekend. A to już chata ludowa w Kolonowskiem. W dawnych wnętrzach pracują artyści ludowi. Jedni rzeźbią w drewnie, inni malują opolską porcelanę. Maria Korzonek zajmuje się przede wszystkim kroszonkarstwem. Bez względu na to, czy jajo kurze czy strusie, potrafi pięknie je ozdobić. Ostatnio ma też nowe zainteresowanie. Ze słomy wykonuje, co tylko przyjdzie jej do głowy. To artystka wszechstronnie uzdolniona.
Ja lubię przyrodę, popatrzę się przyrodzie i później byle co tworzę. Nawet liści, jak opadają, kwiatki robić, róże.
W Siedmiu Gminach formalnie jest 40 artystów ludowych. Ich spisem zajęła się lokalna grupa działania Kraina Dinozaurów. Jej pole działania jest jednak znacznie szersze, a wkład w rozwój turystyki ogromny.
Gwarantujemy, że i taką opiekę, ale również pokazujemy, robimy promocyjne materiały, wszystko to, żeby po prostu odnaleźć się właśnie w tej naszej, tutaj, w tym naszym miejscu.
Lokalna grupa działania skupia m.in. rolników, przedsiębiorców, stowarzyszenia, fundacje oraz samorządy. Grupa pozyskuje unijne pieniądze, dzięki którym Kraina Dinozaurów staje się coraz bardziej atrakcyjna dla turystów. By dobrze poznać Krainę Dinozaurów i skorzystać z atrakcji, jakie oferuje, warto się tutaj zatrzymać na dłużej, w hotelu czy gospodarstwie agroturystycznym, a jest ich tutaj dostatek. Nieopodal Ozimka, w Dylakach państwo Wajrach prowadzą gospodarstwo agroturystyczne Uroczysko. 3 kilometry od gospodarstwa znajduje się Jezioro Turawskie. Właściciele oferują pyszne domowe dania oraz ciszę.
Jednocześnie może tak najlepiej 15-18 osób. Mamy 5 pokoi do dyspozycji gości, duży taras no i teren.
Piękny ogród. U nas tutaj najważniejsze to jest to, co ludzie doceniają, że gospodarstwo położone bezpośrednio przy lesie, świetne ścieżki rowerowe, możliwość właśnie jeżdżenia rowerami, spacerowania, chodzenia na grzyby, na jagody i bardzo dużo ludzi przyjeżdża. Jak do nas przyjeżdża, to jednocześnie odwiedza Jura Park w Krasiejowie.
Atrakcje czekają również na wielbicieli sztuki. Pan Jan, gospodarz uroczyska, jest z zawodu rzeźbiarzem. Lubi gościć osoby z podobnymi pasjami. Do Dylak przylatują artyści nawet z Meksyku lub Stanów Zjednoczonych. Teren gospodarstwa zdobią kunsztowne dzieła.
Bardzo tu lubimy przyjeżdżać, żeby pobyć na świeżym powietrzu, żeby popracować, bo pracując wypoczywamy. Lubimy właśnie prace twórcze. No i przyjeżdżają tu ciekawi ludzie też. Można spotkać różnych artystów, z nimi porozmawiać. Także to jest najważniejsze.
Zwiedzając krainę dinozaurów, warto zatrzymać się w jednym z wielu gospodarstw. To idealne miejsca do wypoczynku, oferujące wiele różnorodnych atrakcji.
Sponsorem programu jest Stowarzyszenie LGD Kraina Dinozaurów.